O, teraz to może być, kurde. Jest w miarę, jak na moje możliwości. A pomalowane pięknie. Aż pała mięknie. O, widziałeś? A? Mogłoby być. Zostawić. No kurde, pół dnia samego malowania mi wyszło. Jakoś tak o. Ale to podejrzewam, szybko nie będę malował. Może jedynie słupek. A tak o to nie trzeba, bo to jest pod dachem, nie? No, a to impregnat jest dobry na zewnątrz. Tak jak przyczepa. A nie, nie ma przyczepy. <laughs> Zaraz będzie, przywiozę. Przyczepę pomalowałem, to jeszcze elegancko wszystko się trzyma, ale trzeba poprawić, bo na mokro malowałem, nie? Mokre deski były. Nie wyschły dobrze. Więc poprawię jeszcze w tym roku. O, zobacz, co odwaliłeś. Niedociągnięcie. To nic się poprawi, bo jeszcze i tak deski będę z zewnątrz leciał, ale no poczekam. Chociaż ten tydzień, nie, on słoneczny jest, to tam tej wilgoci trochę wyjdzie, no to wtedy może pomaluję i będzie finito. Jak za darmo, to i posłuży pewnie dłużej. Zrębka. Mamuśka, wstawaj. Po terroryście masz, kurde, on też symulant był zawsze. Ile razy to myślałem, że on już nie żyje. A. Jak się mieszka? Może być, nie? Tylko rano zamarznięta woda, ale już odmarznięte. Pijesz? Trzeba pić. O, dzieci wołają. Zaczyna się. Teraz chociaż do rytmu. Co tam? Mała, nie rodzisz? Jeszcze? Co? Jeść pewnie chcecie, nie? Aniu? Chcesz jeść? Co, Jadziu? Joda? Chodź. <laughs> Mała leży.
Ale chociaż się nachodzą po tym wybiegu. Jakieś krzoki, nie krzoki są. Zawsze to ciekawiej. Dzień mija, nie? Siano macie tam, to sobie skupcie. Ja wam 3 razy dziennie na pewno nie będę dawał treści. Zrozumiano? No. Co się skradasz? Patrz, bo Jadzia ci da zaraz. No. Podrośnij, kurde. Jadzia rządzi tutaj. A Bruno to nie wnika. No, zobaczymy, jak się w zrębkach będziecie niosły teraz. Miałem kiedyś tartaku kupić, bo tam groszy kosztowało, chyba nie wiem, z 30 parę złotych za Big Bag. Ale jakoś nie kupiłem, nie było okazji. Bo chciałem sprawdzić właśnie w gniazdach, nie? Czy będzie czyściej, czy dłużej będzie to służyło. Czy nie będą się tukły jaja, wiecie, bo słoma to zaraz ona brudna, one w pył to obracają tą słomę i trzeba ścielić, dościelać. A może w tym, w zrębce czy w trocinach jest łatwiej i lepiej. No, jakby było dobrze, no to czemu kiedyś nie kupić taki jeden wór na rok czy na dwa by starczył. Przecież. No, już jest po południu, już one pozbierane są, jeszcze tam może z 2-3 jajka będą na wieczór. A jutro zobaczymy, jak to będzie. Kilka więcej jest jajek, proszę Państwa. Idzie lato. Będzie gorąco. Nie, Abi? Gorące lato? Staw jest, będziemy pływali, kurde, 3 razy dziennie. No. Mówicie, trzeba przysiąść przy tych skurczybykach. No, a rogi masz ostre. Już by wziął na rogi, co? <clears throat> Paula. Zajadają sobie wysłodki z mieszanką zbożową. Klapuchy. A maleńka jak widać. <laughs> Trzeba się uzbroić w cierpliwość. No. A Joda, o. Cycuszki wiszą. Niedługo będziemy wkraczać już z dojeniem. Ile jeszcze? Z 2 tygodnie? Będzie trzeba doić. A gdzie młode odsadzić? Do domu. Nie wiem. Kurde, nie zdążyłem wszystkich obiektów zbudować. <laughs> Tak dobrze, że zimy nie było jako takiej. Tam przez chwilę tylko. Bo bym w ogóle nic nie zbudował, a tak o całą zimę praktycznie buduję. Skończyć nie mogę.
<clears throat> No, co było? Garaż 5x5 z kanałem. Oczywiście nieskończony, ale w lato skończymy kanał. Co jeszcze? Kurde, już nic więcej. <laughs> Wiata na 30, klatka, proszę państwa. Co tutaj jeszcze? Zabudowałem z tyłu szopkę, tam gdzie parnik. Co jeszcze? Pomost powstał. Wiele innych rzeczy, już kurde nie spamiętam. No, się wziął to kurde, zaczął budować. Z drewna. <clears throat> Zobaczysz, ile postoi. To nie to co kiedyś, że nie było czym impregnować. Chociaż jak ktoś miał łeb, to i też opalił i smołą dał i kurde i naftą i był git. Do dzisiaj trzymają dechy. Pachną sosną w środku. No, a dzisiaj są specyfiki dobre to. Zobacz, to był kiedyś foliak. Ile to ma kurde? Z 30 lat już ta konstrukcja. Zobacz, jak się trzyma. Zero próchna nic. No, był foliak, był kurnik, jest koziarnia. O, jak go zgina z rana, zobacz. Kurde, ty, to gara go. Już. No, się nadaje na kiełbasę. Nie? Będzie agresor. Uwiążemy do nogi Brunona. <laughs> Kurde. Co ty się drapiesz tak, ty, tymi rogami się wycierasz? Swędzi coś? Może jakieś kurde wszy mają? Nic nie widać. Rogi mam to drapię, może rogi rosną, nie? A, spadaj. Spadaj. Co, Joduś? O. Pokaż te cycuchy swoje. O, będzie trzeba przyzwyczajać do dojenia, gdzieś zrobić ten łańcuszek przy korytku i nauczyć dojenia. Tak jak z Anką i z Jadzią było. Już ja to fajnie się doiło na koniec. Damy sobie radę. Nie takie rzeczy. Kurde, przeżywałem. Jedz, junior. Kurde. Na wagę pójdzie, żeby wstydu nie było. Ania chyba będzie się kociła. Coś mi się wydaje. Dzisiaj, może jutro. No. Tak więc wyścielone na świeżo. Niech ma. Niech wszystko dobrze pójdzie. Szybki update z hodowli królika farmerskiego, proszę państwa. Tutaj kurde powsadzałem już wykotniki, żeby się później nie motać. Mamy tutaj baranka czarną, zakocona. Już coś tam w tym wykotniku bada. Termin na 14-15, nie?
Tak więc, a jeszcze wczoraj czy przedwczoraj ją dopuszczałem, bo nie czułem, dzisiaj wziąłem tako i kurde coś w tym brzuchu jest, także i też w kącie grzebała, nie? Coś tam, więc tak jakby coś już próbowała. Niby to wcześnie, ale no mówię, coś w tym brzuchu czuć. Więc najwyżej będę ją jeszcze tam za parę dni sprawdzę dla pewności. Ta samica na 9. Ta samica na 11. I tutaj niestety, no kurde, ciężko ją zakocić, ma na 12, była pierwszy raz zakacana. I najładniejsza samica, no ale nie da rady, nie wiem czemu. Jeszcze będę próbował, bo jest najlepsza, najładniejsza. Ale no kurde, samca nie chcę. Może jaki obojniak, nie wiem. Ta samica też dostała wykotniak. Wykotnik, <laughs> obojniak, wykotniak, kurde ty. No, w kącie zobaczymy, bo ona jest zakocona na 9. Więc też niebawem. Młode dosyć dobrze wyczuwalne, więc jest zakocona. To wszystkie młode są po bosie już, nie? No. Chcecie zobaczyć, jak bos wyrósł? Czy jeszcze rośnie? On młody jest. Ale jak on wygląda, bo w sumie sam dawno nie patrzyłem. Trzeba zerknąć, czy to bos, czy to podróba. Chodź. Pokaż się, kurde, gwiazdorze. O, to. O! Zobacz. <clears throat> Jaki zając. Dobrze jest, się prezentuje. Nienagannie. Nie? Zaraz metrówką ucho będziemy mierzyć. <laughs> Ma tam z 21. No. Nie, Abi? Znasz się? Na wszystkim się znasz. Ktoś musi tu się znać, nie? No. Nie ma co pokazywać, kurde, ważne roboty robi. Jeszcze jest młody, więc on jeszcze dopiero poczuje zew. Dobra. Więc tutaj to jest na tyle. Jeszcze na zewnątrz w klatce na 14, żeby by było zobaczyć. Tam to i bez wykotnika może by było dobrze, bo tam ściółka to może by gniazdo jakieś w miarę było zrobione. Zresztą wykotników nie mam. Już zabrakło. I co jeszcze na zewnątrz w klatkach? Jest jeszcze na termin jakiś bliższy? Nie ma. Nie ma. Dopiero na 20. Chyba. Tak wygląda. Chyba że gdzieś się zamotałem. Ale to nic, bo jeśli tam coś nie dopatrzyłem w tamtych klatkach, to tak jak mówię, tam jest ściółka, więc sobie raczej poradzą. Jeszcze syfek nieopanowany. Skończę klatkę, będzie opanowany. Się nie bój. Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kolejnej super produkcji farmerskiej. Co dzisiaj mamy? Mamy dzisiaj już środę, jest drugi. Imieniny Heleny i Radosława. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Siemanko.
O! No, co my dzisiaj będziemy robić? Będziemy dzisiaj robić wielkie rzeczy, proszę Państwa. Zostańcie ze mną, będzie Wam dane zobaczyć i się nauczyć, co najważniejsze. Jako że mam sporo ziemniaków i spodziewam się jeszcze większej ilości tych ziemniaków, więc lecimy do parnika. Dzisiaj robimy kolejną porcję. Po prostu więcej ziemniaków daję, mniej dosypuję mielonego zboża i tak zmieniłem troszeczkę tą recepturę. Żeby ziemniaki, wiadomo, bo już w maju one pewnie będą nawet w piwnicy puszczały pędy, więc więcej tego skubania będzie jak pożytku, no to dlatego więcej troszeczkę dam, ale i królików przybędzie, więc to ładnie pójdzie, nie? Bo obliczyłem na to, co mam teraz tych królików, no to do maja to spokojnie 200, 250, może nawet 300 kilo mi zeżrą. Tak więc wiecie, o co chodzi. Dobra. Kolejne plany poza parowaniem ziemniaków to oczywiście skończyć klatkę, dosztukować siatkę i zaprosić tam terrorystę, nie? Tam damy mu jakiś paśnik, jakieś karmidełko i będzie miał jak u farmera za piecem, nie? Zobacz, jak to wygląda. Kurde, ty, świeci jak trzeba. Jak oczy Abi. <laughs> O, no tutaj mokre to widać, że się nie wchłania i przebija. Ale to nic. Ważne, byle trochę było zabezpieczone. Robi wrażenie, kurde, ty. O, ale to jest lepsze od oleju. Na pewno, bo powłokę robi taką jakby, kurde, lakier, jakby wosk. I przez to woda w ogóle nie przejdzie, bo olej to wiecie, to on się wchłonie, zabezpiecza, ale woda delikatnie wchodzi w te drewno, nie? W ten olej. A tutaj jest taka powłoczka, że nie ma opcji, żeby nawet przeszło, nie? Więc tutaj to ja myślę, że to jest o wiele lepszy specyfik. No. Tak więc nie będę żałował, będę impregnował. <clears throat> Tylko pytanie, jak to na olejach, na moich szopach będzie się trzymało, nie? Będę musiał gdzieś tam stestować, bo nie wiem, czy je impregnować olejem, czy właśnie tym, nie? Zacząć. Zobaczymy. No, siatka jest. Tylko robić. Jeszcze informacja dla wszystkich tych, którzy coś tam sieją, coś tam sadzą i mają foliaczek czy szklarnię. Wczoraj, czyli tak jak 2 marzec, wziąłem, wysiałem pomidory pod osłony, nie? Baron Adam i tam warszawski trochę też. Także jak chcecie ze mną zaczynać, no to ja celuję w połowę kwietnia, nie? W drugą połowę kwietnia wysadzać do szklarni sadzonki. Także możecie sobie wysiewać, jeśli chcecie ze mną zaryzykować. No chyba że macie ogrzewane obiekty, bo wiecie, w drugiej części kwietnia to jeszcze mogą być spore minusy. Ale są i na to sposoby. Oglądajcie, będziecie wiedzieli, co robić.
Się bawić trzeba umieć.
Przypominam, Stowarzyszenie Aktywni tak samo, przekaż 1% podatku, proszę Państwa.
Sabi. Pobawiłaby się, nie? Z maluchami. A można czy nie można? E? No to chodź. Zobaczymy. Paula. <laughs> Oleńka pilnuje, kurde. Bramkarz. Bruno. Gadaj, kiedy te terminy? E? Ludzie ciągle pytają, a ja tyle wiem, że aż wstyd. Pokaż, że chociaż ty panujesz nad sytuacją. Mi nie powiesz? Zobacz. W piecu ci palę, żebyś ciepło miał. Gadaj. Kiedy wykoty? Joda? Chodź, pogadamy. Chodź. Kiedy doimy? Co, Joduś? Jaka szprycha się z ciebie zrobiła, ty. Fajna koza. No maleńka. Jeszcze ci głaskanie w głowie? Ty już myśl jak małe nazwiesz. O. A mokry pysk? Dobra woda? Się grzejcie sobie. Zdrowie wyjdzie. Weź jakie drzwi tak trzeba robić, kurde. O. Elegancko będzie. Duże drzwi, dużo powietrza do środka będzie wpadało. Królik będzie miał ten widok dobry. Tutaj tylko trzeba zasuwę jakoś zrobić. No, o tu. O, żeby dociskało ładnie. No i będzie git, proszę Państwa. Tak trzeba robić następne. Ile zniosły jajków? Jedno. Dzisiaj. A może gdzie tu coś chodzi, jakaś kuna. Jaja wybiera. Patrz. Chyba któraś kura chciała zaprotestować, że jednak gniazda ze słomu są lepsze. Tak mi się wydaje. Śmiemy na pamiątkę.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.